Widzicie to? Widzicie, co tutaj pisze na maksymalnym poziomie doświadczenia? Main weapon will destroy all vehicles with one shot, czyli jednym strzałem potrafi załatwić każdy pojazd. Fajnie. Start control bunker, co to jest? <laughs> Może przyzywać rakiety V1. Tygrys został na jeden zdrowia. Czy to będzie jego koniec? O, o, oj, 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 wielki, ojej, o. Kolejny czołg dostał rakietą z Katiuszy. A więc stało się jakimś cudem. Być może to dlatego, że udało mi się wbić wreszcie 1000 subskrypcji, za co wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. I może nawet trochę właśnie z tej okazji zaczął działać mod Wikinger. Znalazło tą gierkę, nie wiadomo dlaczego, nie widziało jej i nagle dzisiaj zadziałało magia, być może tak. Mamy epickie 3x3. Kto tutaj w ogóle dla nas gra? Tomato, Krento, Marski, Gladiaten. Kurde, będę musiał zaraz zobaczyć w ogóle, kto jest naszym widzem, bo szczerze wam powiem, nie wiem. Ale to jest mod Wikinger, oficjalnie to sprawdzam. Nie wiem nic o Wikingerze, dlatego to też będzie dla mnie duża nowość, więc kompletnie nie wiem, jak to będzie się komentować. No ale sprawdźmy. Chcieliście, to macie. No i mamy to. To jest wielki Wikinger. Chcieliście, to macie. I już widzę na start jest totalnie, totalnie inaczej. Czyli tak, z czego co rozumiem, każdy punkt zajęty będzie odbierać wrogom punkty zwycięstwa. Mapa jest w ogóle jakaś taka zrobiona, żeby była bardziej defensywna chyba niż ofensywna, bo patrzcie, jest na przykład tutaj właśnie tak jakby ziemia niczyja, a im dalej idzie się w głąb, tym właśnie bardziej wróg ma szansę na okopanie się. I to jest mod Wikinger. Ja go kompletnie nie rozumiem, to mówię wam od razu na starcie. Widzę, że tu wszystko jest inne. Oddalenie kamery jest inne, ulepszenia, wszystkie jednostki są inne, frakcje zaczynają właśnie ze zbudowanymi budynkami. Totalnie, totalnie... O, jeszcze po rosyjsku jest napisane. Patrzcie, Ostriat Strelkow, Soviet Rifleman Squad, no. Mapa jak z MOW, to prawda. To jest Man of War, tak naprawdę. <laughs> Jaki splaśnięty, ty. Jak karzeł wygląda. Jakie macie... O, przynajmniej macie polski dubbing, to się cieszę. I patrzcie tutaj, nic nie wiem, nic a nic nie wiem. A sam można im kupić jakieś tutaj różne rzeczy, każdy z nich ma ciekawe umiejętności, każdy z nich ma sprint. Kompletnie inne mają ten rzeczy. Dlatego ja będę komentować tylko to, co rozumiem, czyli pewnie nie za wiele. I jeszcze doktryny się różnią. Doktryny właśnie, bo tutaj chyba się wybiera tak jakoś ten... Inaczej. No dobra, no ale to jest mod. On zwiększa też realistyczność. Spróbujmy zrozumieć tego moda. Czyli tak. Realizm jest o wiele, wiele większy, że piechota na faktycznie na przykład bliskim dystansie umiera w sekundę. O, granat leci? Nie, co to? Wow, właśnie, jeden granat potrafi zabić wszystkich, nie? Jest to bardzo, bardzo zwiększający realizm mod. No i mamy walkę na środku tych jakiejś Sowiet, piechoty, po prostu piechoty sowieckiej z jakimiś tutaj niemieckiego OKW, SS Feindliche Infantry, no oni też tu mają jakieś ulepszenia tych, captured i ten granat padnij.
Ciekawe, że nie ma odliczania w ogóle, nie? To też jest takie dosyć specyficzne, że nie ma odliczania do granata. Przygwoździli ich jakoś. Ciekawe jak, nie ma tu KM-a. Kurde, tu wszystko się różni w takim razie. Brytyjczycy tu już w ogóle chyba <laughs> tylko nie wyglądają jak ten, jak z pierwszej wojny naprawdę. O Boże. Ponosimy stratę. Patrzcie w ogóle, jakie śmieszne mają ikonki te oddziały. Możemy... To tutaj w ogóle jakby na kupę ktoś zrobił, patrzcie, jakie takie brązowe, jakby nasrane. Ciekawe. Tutaj te Opel Blitzy wzmacniają dane sektory. Zakładam, że ten Opel Blitz to jest chyba z doktryny jego wybranej, ale no niestety, tak jak tutaj ktoś mi mówił, kompletnie nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić, nie? Tutaj w ogóle śmiesznie ta mapa ucięta. Bo oni wybierają to sobie. To jest bardziej chyba jak z Kocha jedynki, z tego co widziałem gdzieś tam na YouTube kiedyś ten mod, że właśnie decydujemy, jak tam chcemy się rozwijać na podstawie punktów. A nie, że pasywnie dostajemy coś z czasem. To tutaj tak nawala. A, MG34. Za bardzo dobrą osłoną. Wikinger raczej nie ma balansu, a realizm, no ale niezbalansowany realizm to ja sobie mogę wsadzić wiadomo gdzie, że tak już to powiem. O, granat. O, <laughs> zniknął w sekundkę ten wybuch. Co tu się dzieje? Gladiator, you know mod, właśnie, kurde, to... Kim jest gladiator? A, to ty, czerwony. Kurde, chyba zna, skoro przyzywa te bajery. KM-y, patrzcie w ogóle, jaki mają daleki zasięg, totalnie masakrują, prawie jak artyleria, to aż się boję, jakie mają, będą mieli tutaj zasięgi, na przykład działo P-Panz albo czołg. Pewnie ten już może stąd atakować. Z kilometra. Co? Hitlerowskie gnoje się nie poddają. Spoko. Mamy już czołgi lekkie. Ty, mamy nawet inny portret, nie? Light tank, ale po rosyjsku? To jest rosyjskie? To wygląda jak amerykańskie, jak amerykański Stuart. M3, a faktycznie M3 Light Tank, może z jakiś kurde z Land Lease. Nie mam pojęcia zielonego. Dobra, co jeszcze? A jeszcze co do dowódców, to wybierasz jednego ze czterech na samym początku i wtedy każdy daje uzupełnienie. No właśnie, no właśnie, ja tego nie widzę. Czyli Wikinger kompletnie nie jest przyzwyczajony, przystosowany do komentowania. No.
Budynek graniczny.
Wydaje mi się dlatego, że ten, jak to się zwie. Zaraz, pak? I ty masz zdjęcie tego? To jest pak? To niezły pak. Ze skinem tego lekkiego działka P-Panz radzieckiego. No, wydaje mi się, że jedną taką gierkę sobie skomentujemy, ale już nigdy raczej nie wrócimy do tego Wikingera. <laughs> To jest M3, no właśnie. I już dwa przyjechały, to ile to kosztuje ten M3? 50 groszy? Ciekawe. Ty, radziecki mamy ten. Patrzcie, zarąbiste. Zawsze jest tutaj jakby ikonka amerykańskiej wysiadającej piechoty, nie? A tutaj przerobili na radziecką z pepeszą wyskakującego gościa. Zarąbiste. Lubię takie smaczki. Fajne.
Aufgepasst. Co my tu mamy? A ty dalej jesteś uszkodzony. Co to jest? Czy to jest Panzer 4? Jest. Pojawił się Panzer 4. Ma dużo różnych ulepszeń. Panzer Commander. Receive experience, reduce increase main accuracy. Fajnie. Spoko. Tank ma... O, mamy granatniki dymne i jakieś pociski chyba Pepans ma ulepszoną amunicję. Tutaj ten bunkier, jaki to ma zasięg w tej grze wszystko. Ciekawe, jak to wygląda na mgle wojny, zobaczmy sobie. Aha, no to już wiem, jak to wygląda. Czyli praktycznie mając jeden oddział piechoty widzimy na pół mapy. Patrzcie, oni dotąd mają zasięg, tutaj ci zwykli komandosi. Mówcie mi ser. Ser żółty, szwajcarski. Prawą stronę alianci w ogóle jakoś odbili. No tutaj się bunkrują Niemcy, co mają moździerze. Co to jest? <laughs> Co to jest? Niemcy zbudowali sobie <laughs> dwie haubice. Co to jest? Gdzie to będzie walić? Tutaj. Tu. Ciekawe, czy to ten... Kurde, ja się aż boję, co Brytyjczycy mogą robić. Do CoH2 takie mody gówniane się robiły. Tutaj pancera załatwili. Nie no, mody są spoko, tylko po co takie coś robić? Ja nie rozumiem kompletnie sensu. Po co komplikować tę grę, skoro gra nie jest do tego przystosowana? Można i to działa w jakimś sensie, ale no... Czy to ma sens? Taki większy? Czy to ma rozum i godność człowieka? Zwłaszcza do komentowania, myślę, że nie, bo nie mogę sprawdzić ich doktryn. Mod jest strasznie chaotyczny. Jeszcze tu, gdyby zagrali 1 na 1, to myślę, że jeszcze dałoby się to ogarnąć. Ale tutaj za dużo jest graczy, nie? I specjalnie mapa pod takie napierdaleńsko. Ja nic z tego nie zrozumiem. Transport. O, co to? Co to jest? Artillery Observation Vehicle. A, czyli on. Ten half-tracki dowodzą artylerią, na to wygląda, albo bunkry. Tak jak tutaj pisali właśnie. Jakie community, takie modzi, no.
Zniszczył działo przeciwpancerne.
Community to jest community, nie? Jakby to nie jest źle, że oni takie coś robią, nie? Tylko że po prostu to nie dla mnie, nie? Niech oni robią te mody jak najbardziej, bo to jest piękne. Tutaj na pewno pracy zostało tyle wykonane, to wszystko tu jest pełno kontentu, nie? Tylko nie dla mnie, ja tego po prostu nie rozumiem i tyle. Ale jeśli ktoś się przy tym dobrze bawi, to jak najbardziej. Niech się dalej bawi. Po prostu mnie to nie jara.
Ponieśliśmy ofiary. Nieprzyjaciel chce przejąć naszą strefę.
Znowu ten. O, tu masz 3 punkty doświadczenia. I w ogóle czemu ona? Aha, już myślałem, że strzela, ale nie ma animacji. Tutaj wali do Brytoli. Uuu, wreszcie jakiś czołg brytyjski pojawi się nam.
Czołg Cromwell gotowy do działania.
Czołg Cromwell? To, proszę pana, to nie jest Cromwell, tylko Centaur. Pomylił się. Tank Commander. Smoke Launchers. Jak on ma krótką lufę. Centaur z króciutką lufą. No to jest syndrom krótkiej lufy, niestety. Polosowało mu źle RNG życie i ma krótką lufę. Strasznie smutne.
Dog, 1 subów, to kiedy tego? To prawda, o Jezu, jakaś tu artyleria w ogóle walnęła.
Zniszczył naszą sekcję saperów.
No, wszystko się rozleciało. Ruscy ledwo żyją. To pewnie była jakaś przyzywana umiejka, zakładam, bo było za mocne na to chyba, żeby było po prostu w łapach jakiejś tam artylerii. Co to jest w ogóle? Zasieki. Aha, o, znowu lecą. A, to wali pewnie to. Właśnie, drugi poziom doświadczenia już ma i niszczy. Wow, wrak i wrak się rozleciał. Co to daje w ogóle? Aha, no, <laughs> zajebiste, nie daje żadnych bonusów. Po prostu, pierwszy poziom, nie ma bonusów i chuj, nie? Weapon Scat, increase rotation. Aha, i takie same. No to bardzo się postarali. No, trochę smutno. A, już czołg, tygrys, tak? Czy co to? No, już tygrys został przyzwany. Zarobiście, fajnie. Szybko, nie? To znaczy, no nie wiem, czy na tą mapę też, na ten mod to jest szybko, ale już się pojawił się tygrys, ma nawet 5 poziomów doświadczenia. Widzicie to? Widzicie, co tutaj pisze na maksymalnym poziomie doświadczenia? Main weapon will destroy all vehicles with one shot, czyli jednym strzałem potrafi załatwić każdy pojazd. Fajnie. Fajne ulepszenie, zdecydowanie zbalansowane, podoba mi się. Super mod, super, świetne. O, tygrys. I będzie jeden strzał, jeden trup. Loaded APC, jakiś podkalibrowy chyba, czy tam jakiś przeciwpancerniak. Nie wiem dokładnie, co to są za skróty. I co? Oj, jeden strzał.
Wróg sprawia kłopoty. Próbuje zająć jeden z naszych punktów.
No ładnie mu walnął z kilometra, ale też został ogłuszony przez tutaj tego niszczyciela. Uber realizm. Wysłałem ci jej powtórkę 1 na 1, spoko, Slave, spoko. No mówię, dzisiaj już raczej tego nie skomentujemy, ale jutro może. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie. O Jezu, Panzerwerfer to też musi być jakieś zabójcze. Co my tu mamy w ogóle? Start Control Bunker, co to jest? <laughs> Może przyzywać rakiety V1. Normalnie, czujecie, to ma budynek do przyzywania rakiet V1. Self-destruction i jeszcze Goliaty może przyzywać. Co to jest? Co to jest za mod? O! Brytyjczycy, co to jest? Normalnie samolot widać, zajebiste. I co tu spadło? Kurde, chyba... Nawet chyba nie przeczytamy, kim oni są. Szkoda trochę. Że taka elitarna piechota... Oj, no zginęli. Kurde.
Komandosi zostali zlikwidowani.
Co to było za gówno? Czemu spadło po pierwsze oddział złożony z dwóch ludzi, a po drugie, czemu ten był taki mocny? No i hejt, no i hejt. O, rakiety lecą. Zobaczymy gdzie, czy tu.
O, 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 komandosi. Ledwo żyją. Co to za kolejny jakiś znaczek? Uszkodzona rura wydechowa i po polsku zostało to przetłumaczone. Dlaczego? Spada maksymalna prędkość pojazdu. Rura wydechowa uszkodzona. <laughs> Co to jest? Brytyjski zrzut bomb, ciekawe. Może spadną jacyś komandosi tutaj znowu. Wreszcie przeczytamy, co to był za elitarny oddział. MW2 właśnie, co tutaj? <laughs> W samolocie spuszczają dwójkę ludzi. Dobra, teraz więcej. Faktycznie jacyś brytyjscy spadochroniarze zlecieli. Pewnie jakieś czerwone berety, czy co to będzie? Dlaczego ja jej nie widzę? Co jest? Co tu? Co jest? Widzieliście to? <laughs> Dlaczego tak się dzieje? French Resisty mamy nad Francuzów. Brytyjczycy mogą przyzwać Francuzów. Nie, co tu się dzieje? A to był to chyba. Jedy... Jetwork. Nie wiem, kim oni są w ogóle. Partyzant Headquarters. Mogą partyzantów właśnie zrobić tutaj jakąś kwaterę główną.
W imię zasad, skurwysynu.
Ja pierdolę. Jeszcze donate.
Marcin K. Wpłacił 1 złoty, na te 1000 subów 1 złoty uśmiech.
O, dziękuję Marcin K. Dziękuję za jeden z okazji 1000 subów dostałem jedną złotówkę. Dziękujemy dla Marcina K. Dziabaczek dla ciebie. Bardzo dziękuję. Przyda się na pewno. Chipsy sobie kupię. Ale podpucha, sztuczny zrzut, no właśnie, trudno o niej zapomnieć. <laughs> Nie wiem, co to było, ja już nic nie rozumiem w tym modzie. Tu rzeczy, które powinny być, nawet widzieliście, ludzie normalnie spadli, nie wiem, czy to były worki na ziemniaki, czy co oni tu zrzucili.
Gotowi do działania.
Nie rozumiem, co to jest? SAS Advance Party, Jezu, drużyna SAS-u. Ci to już muszą wszystko rozwalać. Typhoon Rocket Attack, Typhoon Strafing Run, Typhoon Tactical Bombing, o Jezu. Nie wszyscy... A Niemcy mają oddziały kolaborantów. Wow, i tego tygrysa. Tygrys został na jeden zdrowia. Czy to będzie jego koniec? O, o, oj, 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 wielki, oj, o. Kolejny czołg dostał rakietą z Katiuszy. O Boże. Nie, naprawdę, nie, ja bym nie mógł grać w takiego moda. Ja bym się bał, że zabiłbym własne jednostki. Ja się bym bał, że jak ja bym strzelał do swoich, albo że jakbym rzucił granata, to by pół mapy wybuchło, naprawdę. Co to jest w ogóle? Driver dead, aha. Kierowca nie żyje. Trzeba naprawić pojazd, bo inaczej nie ten. I faktycznie nie ma kierowcy, patrzcie, jest pusto, a ten se siedzi. No, ja bym nie mógł grać w takiego moda, ja bym się bał. Bałbym się, że wszystko wybuchnie i zginie. Mamy to, patrzcie. Koch 3 był pierwszy, no. Śmiech na sali. Wikinger robił zanim to było modne. Normalnie piechota jeździ na przyzwanych tutaj Shermanach radzieckich. Z doktryny Lend-Lease zapewne jakiegoś. Widzicie, i co? Łyso? Łyso Kochowi 3? Koch 3 to syf, grajcie w Wikingera.
Patrzcie, jak nawalają. Tank Riders, po prostu jeźdźcy czołgów. To jest specjalna jednostka nawet nazwana. Czujecie, żeby nazywać się jeźdźcami czołgów? Zarąbiste. Co to jest? Aha. Co to w ogóle jest? Captured, złapany od Brytyjczyków z ruchu oporu. Francuski ruch oporu przechwycił... Oj. Aj. Coś tutaj artyleria nawala. Oj, oj, oła. Francuski ruch oporu złapał tego pancera niemieckiego. Realistyczne, bardzo realistyczne. I bardzo grywalny, jak widać. Aj, niestety chyba się rozpadł. O, można go zdobyć jeszcze.
Nieprzyjaciel zniszczył pojazd.
Temu w ogóle już wydech padł, padły mu gąsienice, wszystko mu padło. O, znowu leci troll. No i co? Gdzie ty to zrzucisz? Czy nie zrzucisz? O, no widzicie. Czyli Brytyjczycy są mistrzami trollowania. Nie dość, że wtedy zrzucili worki na ziemniaki, a teraz w ogóle już nikogo nie zrzucili. Zielone berety. Co to jest jakieś? O, wycofaj jednostki. Bash on regardless. A, atakować po prostu tak tego, nie? Że nie zważają na własne bezpieczeństwo, ale atakują wszystkich. Po prostu skupiają się tylko na mordowaniu wroga, nie? W ogóle nie zważają na swoje życie, o. I biegną po prostu i zabijają, co się da. I giną też przy tym najczęściej. Gotowa do działania i to jest... Nie, to jest... O, Pantera! Pantera też z ludzikami na tym... Na pokładzie. Jak wy się nazywacie? Pokażcie się. Panzer Grenadier. Wydaje mi się, że nie jesteście, nie nazywacie się Panzer Grenadier. Nazywacie się cheaterzy. Wow, bombardowanie. Czy w tym modzie jest atomówka? Nie zdziwiłbym się, Rafał. Kompletnie by mnie to nie zaskoczyło. Jest V1, właśnie, bardzo dobrze pisze. Tutaj był bunkier i jest dalej, o. Można sobie V1 wystrzelić za 300 amunicji z bunkra. Fajne, nie? Ale atomówki chyba jeszcze nie ma, ale możesz napisać do twórców, na pewno dodadzą, bo to właśnie całkiem realistyczne. <laughs> Mają rozmach. Skurwisyny. Co to jest w ogóle? Special abilities, click to access special. To jest właśnie to, kiedy już masz tyle umiejętności, że już musisz dodać przycisk, żeby dać im jeszcze więcej umiejętności. To jest straszne moim zdaniem. To jest kompletnie niegrywalne. Kompletnie bez sensu. Kiedy ma jednostka tyle umiejętności, to po co? Ach, nieważne. Potrzebuję sanitariusza, potrzebujesz mózgu. I w którą stronę ty uciekasz, stary? Ciekawe. Jest, kolejny tygrys. O! Patrzcie, Michael Jackson Wittman. Ktoś go kojarzy? Taki sławny tego właśnie śpiewak, muzyk, ładnie tańczy, ładnie niszczy wrogie pojazdy. Dobre, nie? Siema Michael, co tam? Wykończyli Wittmana Kanadyjczycy. Kurde, panie Wittmanie. Ha! Słyszeliście? Jeszcze w ostatnich słowach chciał tutaj przyzwać swojego idola. Adolfa H. H. Adolf, no właśnie, H.
Heitler. Dziwne. Te czołgi są zbyt papierowe, to wszystko się rozpada. Ta piechota rozwala te czołgi jak chce. Przeładowano flary. Historycznie też Sherman go dojechał. Proszę, czyli mamy historię na naszych oczach. Ktoś ma jutro sprawdzian z historii? Jeśli coś, to ja się tutaj piszę. Mówcie tylko, co macie na jutro na egzaminie z historii, czy tam sprawdzianie, kartkówce, czy cokolwiek. To możemy tutaj wam zrobić wykład, bo jak widzicie, jest bardzo realistycznie. Tutaj też było wyjście. Bo obawiam się, że to są Francuzi, nie? Halo? Kamaraden? No... Dobra, z Francuzów... Dobra, nie ma Francuzów, uzgodnijmy to. Francuzi zostali unicestwieni. Tak jak, zgodnie z oczekiwaniami, prawda? Poddali się. Po tym, jak dostali bomby V1 na banie. Oj, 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 znaczy no nie maksymalnie, ale 3 doświadczenia miała ta pumka, wumka, panterka. I dostała uszkodzony <laughs> z rury wydechowej strzelił. I go rozwalił.
Straciliśmy załogę KM-u.
Moje czasy też wojenne to najlepsze czasy podczas lekcji historii. No właśnie. <laughs> Zobacz, czy mają białą flagę. Jest, potwierdzam, jest biały kolor. Są Francuzi. Tylko spaliło trochę więcej tych flag, ale jest biały. Potwierdzam, to Francuzi. Jak tam Brytyjczycy? Macie coś fajnego? Churchill AVRE, jego się boję. W tym modzie on musi niszczyć wszystko jednym strzałem. O, to musi tak być, powiedzcie mi, że tak jest. Że on podjeżdża i rozwala. Co to jest? Obersturmführer. Kurde, fajny chłop. Ma Lugera, dwóch kolegów. Też ma jakieś tutaj wycofywanie jednostek. Tu Luftwaffe w ogóle się kręci. Mamy ich. Z wyciętym katalizatorem, tak. <laughs> Su-85 z tym wygiętym błotnikiem. Takiego błotnika już nie dostanę. Spoko, wyjmiemy z mojego Shermana i damy do twojego Su. Nie wyklepiesz, wyklepię, nie, tak. O, na pewno. O, jest kolejny, jest. Francuzi żyją jednak. Tan, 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 tan. La, la, la. Mają zdobyczne pojazdy nawet. Co to jest? Pancer. A, tygrysa mogli ukraść. Kolmar. No nie ukrywam, że takie było pewnie taka sytuacja na świecie. Ale żeby ją dawać do moda? Aniżeli swoją bronią. O Jezu, elefant. Elefanta to też bym się bał w tym modzie. Że on pewnie jednym strzałem rozwala cały silnik, całe wszystko, tylko ma zeza trochę. Zobaczmy go jak walnie. <laughs> Trzy strzały, trzy wchybienia, nie? No dawaj, jeszcze raz. O właśnie, tak jak myślałem, jeden strzał i czołg jest praktycznie zniszczony. O! Ale jak widać, lotnictwo tutaj o wiele mocniej działa.
O. Ciężarówki rozwalone, wchodzą tutaj ci radzieckie siły. I elefant obsrany musi wracać do mamusi. Co oni tu przyzywają? Jakiś transporter z O, ewakuacja. <laughs> Bunkier rozwalony, chyba się udaje. To jest ten moment, kiedy alianci wygrywają. O, piękny strzał z Churchilla w HRE. Ale Niemcy tutaj te bunkry Pepans rozstawili. O, jest transporter ze szperaczem, ma jedną umiejkę. Wszyscy uciekać! Drz, artyleria zniszczona. Tak. Nasz widz to on, to są jego siły. To dzięki niemu pewnie wygrywają wszyscy. Oj, tylko jeszcze tutaj <laughs> ten elefant dojechał biednego Shermana maksymalnie doświadczonego.
Na żądanie twoje jednostki mogą otrzymać dodatkową amunicję.
O, dodatkową amunicję, dzięki, bo już mi zaczynało brakować właśnie, już nie miałem czym strzelać. Fajnie, spoko stary. O, ty, co jest? <laughs> Niemcy przyzwali w ogóle jakieś Kriegsmarine. Co to jest? Weteran Marine. <laughs> Jak on biegnie.
Tracimy swoją strefę.
<laughs> Świetne. Normalnie. <laughs> Czy oni w Wikingerze kogokolwiek pominęli, czy już naprawdę są wszystkie siły, nie? Że nie wiem, górnicy, gazownicy, sprzątacze ulic, ten Żydzi jeszcze mogą, ruch oporu żydowski, nie wiem. Polacy są, to mi się wydaje, że to jest wszystko. W tym modzie jest absolutnie wszystko. Dobra, elefant dalej daje radę, jak tam ulepszonka twoja? No nieźle.
Działa dalekonośne czekają na rozkaz.
Działa dalekonośnie. Te pociski były z białym fosforem, a z lawą byłoby lepiej brzmiące i fajniejsze. Ale niestety. Ani zbalansowany, ani realistyczny, już lepiej wybrać jedno. No, realizm też tu jak widać, tyle ile oni tego złomu tutaj przyzywają, to jest odklejone. Totalnie, totalnie masakra. I mamy. Brytyjczycy przyzwali skradzionego tygrysa. Kolmar. O, nieruchomili, wydech mu siadł. A mówiłem, nie wykręcaj katalizatorów. Mówiłem, ale niestety. Akumulator był na handel i tak to się skończyło. Francuski tygrys skradziony. Zaraz będzie pewnie dead. Space Marinesów brakuje, no. Zdecydowanie. I sztrawnik się... O. To było tutaj, nie? Tak. Francuski tygrys się rozleciał. Co tu mi pisze? Co tu pisze? Pożar? Pożarniczek? Pożarnik? No jak widać nawet wrakowi nie, nawet zmarłym nie chcą dać tego chwili spokoju, tylko nawalają im jakieś ten błędy krytyczne. Tam ciosy krytyczne. No więc jak jeszcze tylko przeglądam, czy mają jakieś fajne, godne uwagi jednostki, których nie widzieliśmy jeszcze wcześniej.
A wydaje mi się właśnie, że nasz widz tutaj Tomakashi, zdecydowanie to on zwyciężył tutaj tą rozgrywkę aliantom. Chociaż tutaj ten niebieski też nieźle się trzyma. Ciekawe, jak Amerykanie wyglądają w tym modzie. Fajnie też, że mieliśmy tak sporo dużo frakcji, nie? O, no. Patrzcie, ile to bije budynkom. Nic tego nie przeżyje. No. Ten mod też zwiększa obrażenia. A, nie wiem w sumie, co go zniszczyło. Czy ten Schwerer Panzer, czy wy? Ciekawe. Dobra, co tam jeszcze? Następny krok Katiusza z <laughs> Katiusza z lawą. Ja bym chciał. Właśnie dlatego to na pewno zapamiętam. Jeśli o, co? Na pewno cię zapamiętam, jeśli będziesz się pojawiać. I dlaczego on przejechał przez pociąg? I niszczy sztab OKW. Chyba że to jest takie mocne. Dwa pancer tego. O, przygwoździł i granat, no i siema. Ta. Alianci już wchodzą do tych sztabów tutaj niemieckich. O!
No właśnie. Kim ty w ogóle, kurwa, jesteś? Pajacu.
Dziękujemy, dziękujemy. Pozdrawiamy sub na żywo. Reynora właśnie. Witaj, Reynorze. Witaj w rodzinie. Prawie telefon mi spadł na oko, ale już żyje. Dobra, okej. I co my tu jeszcze mamy? IS-1 ta. Szkoda, że nie dwa. No i to Makashi pisze, że już ten GG. Alianci zwyciężyli. No, pojawił się nawet ten z Anthony Ward. Czemu oni tak bardzo się podniecają, żeby wypisać konkretnie, kto tym czołgiem dowodzi? Żeby to jest jakiś jak bohater z jakiegoś kurde LoL albo Warcrafta. Strasznie dziwne. Strasznie, strasznie dziwne. No ale dobra, wykryto błąd synchronizacji, to tyle. Niemcy się poddali. <laughs> A mimo to gra dalej trwa. Co jest? O. Ten ustępuje miejsce. Tu już roztegowane, tu też już jeżdżą w domku.
Trzeba bronić kwatery głównej.
Ciekawe, czy ta gra się skończy kiedyś pomimo błędu synchronizacji. Może nigdy się nie skończy.
Trzeba wziąć się w garść. Mamy jedynie 75 punktów.
O, i teraz koniec powtórki.
Zostało nam tylko 10 punktów.
O. Chyba przegrywamy. Mimo to widzicie, alianci na tylu punktach. Myślę, że głównie właśnie dzięki naszemu widzowi i tutaj temu niebieskiemu, nie? Ten też nieźle grał, miał dobrze, on ogarniał ten mod. Najsłabiej chyba Brytole zagrali, oni nie wiem co oni robili, dziwne, dziwne rzeczy zdecydowanie. No ale to był Wikinger, nie wiem czy wam się podobało, bardzo bym was prosił w sumie w komentarzu, żebyście napisali, co sądzicie o tym Wikingerze tak naprawdę, nie?
No właśnie. Kim ty w ogóle, kurwa, jesteś?
O, i kolejny sub na żywo.
Pajacu.
O, no to jeszcze dziękujemy na koniec odcinka, proszę, takie tutaj bajery się zdarzyły. Hej, hej, pozdrawiam. No, więc napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tym Wikingerze. On już raczej nigdy się nie pojawi, jak już może w jakimś 1 na 1 jeszcze coś skomentuję, ale zdecydowanie to nie mój klimat. Ale i tak, dziękuję za uwagę i do następnego. Hej!